Smok Strażnik to mój ulubiony zestaw z LEGO Ninjago na czerwiec 2025. Chodźcie, sprawdźmy go wspólnie. Niezbyt dużo naklejek, w środku specjalny plakat, fajny, choć jakość papieru mogłaby być delikatnie lepsza. No i te piękne, duże zielone skrzydła. Zaraz idziemy budować gagatka. Wspomnę tylko, że cena katalogowa to 670 zł bez grosza za 1650 klocków, na Alto taniej. W porównaniu do innych zestawów smok jest naprawdę wielki i majestatyczny. Zerknijcie na pięknie wyprofilowany smukły pysk, a na górze coś w rodzaju aureoli oraz rogi. Ruchome są również ręce i muszę przyznać, że pazury wykonano całkiem zgrabnie. Trzeba uważać, żeby przy okazji nie poprzesuwać innych fragmentów cielska. Skupmy się jeszcze przez chwilę na tej podstawce, bo ona również jest fantastyczna. Masywny ogon z licznymi kolcami jest oparty o jesienne drzewo. Cała podstawka to elegancka budowla i mamy tam m.in. staw z wodospadem, azjatycką bramę oraz kamienne latarnie. W zestawie znajdziemy senseja Wu, który właśnie został pokonany przez kwiata w doniczce. <laughs> Uwielbiam ten nowy smoczy miecz. Zatknięto go na środku wodnego oczka, ale wiecie, czego nie lubię w tym zestawie? Dlaczego błony skrzydeł są nienadrukowane od tyłu, co? Zestaw jest przecież drogi, powinni o to zadbać.